Dzień dobry. Dzisiaj luźne astrale.
Nie skończy się dzisiaj na astralach, będą jeszcze dwa boosterki, także nie przewijajcie. Możecie sobie suba, łapkę, dzięki.
Kupiłem po drodze, wiadomo o co chodzi. Ja już otwierałem astrale. Jest oczywiście film na kanale. I już można powiedzieć, że jakieś karty lub karta do albumu trafiły z tego setu, także możecie, sorry, sobie zobaczyć. Już wyciszony, możecie sobie zobaczyć właśnie co wpadło. Oczywiście możecie sobie zobaczyć to, bo był opening. A czy wy otwieraliście? Także możecie zobaczyć film. Otwieramy oczywiście koszulki. Te trzeba powrócić, nie? To boczne? Nie, to są te. A może, a może dawno nic tu nie było. Żadnej karty wkładanej do tych koszulek, a, a powinna być jakaś. Toploadery. Toploadery nie używam na razie, bo wszystkie karty idą do albumu. Także możecie dać znać, w czym wy trzymacie karty. Czy w albumie, czy... Słyszycie, deszcz pada. Ale taka pogoda, widzicie, gorąco, a jednak... A jednak już nie, bo deszcz. Czy trzymacie w toploaderach, w albumie, a może jeszcze jakoś inaczej? A niech już będzie ten Decidueye. Jakoś tu tak krzywo i zgrzany. Qwilfish. Kolejny raz widzę tego Pokemona na dzień dobry. Ale co będziemy widzieć tam z tyłu? Zaraz się przekonamy. Bo jest energia ognista. Ok, jest ogień. Jan Mega. Jest Gapeja. Gepajew Book. Co? Spicy coś tam. Curry, o. Kurde, a ja jeszcze obiadu nie jadłem. Mi tu nie gadaj, że mi tu będą. I teraz y, apetyt robić. Dobra, Rufflet. Jest i Ponyta, już widzieliśmy. A i tu jest Nikit. Nie ma Trainer Galeria, polujemy. A na końcu Hisuian Bas... Coś tam. Jak Basculegion? Co? Ty, chyba ja go jeszcze nie widziałem. Oho. Dobra. Został jeden. Masz szybko. Kurde, właśnie. Ktoś bogaty to otwiera normalnie dwadzieścia boosterów na jednym, albo całego booster boxa, a tu nie ma tak. A tu tak nie ma, kurde.
Może ktoś chce wysłać, to by wtedy tak było. Ha. Trzymajcie. Oj, czego tak ostrość zniknęła. I Pulsar, nasz Crimson przypomina. Hiszpański Electrode, super effective y, okularki. Dobra. Hisuian Voltorb. Hisuian Bass. Same hisuańskie. O, to jest ten. Y, Glemiał. To jeszcze nie teraz. Upuciena. He? Fajna. I mówię, że się Crimson przypomina. Tu... O, już miałem nadzieję. Takie ciemniejsze było, podświetlone. Aha, aha. Dobra, ja tego tak nie zostawiam. Yy, jeszcze coś otworzymy. A, mam bryliant. Bryliant. Uff. Z Charizardem jeszcze mi został. Czy ja go do czegoś nie potrzebuję? Chyba potrzebuję, ale trudno. Znajdzie się kolejny. Dobra. Otwieramy. Nie ma co się co się szczypać. Już jest po sprawie. Pyk. Pyk. I lecimy. Dwa, trzy, cztery. Tak jest. I zaczynamy polowanie. Uff. Trzymajcie kciuki. Double Turbo Energy. Probopass. Probopass. Pringu, Cherubi. Riolu. Dajcie znać właśnie, co trafiliście z Astrala, co z Brillianta, gdzie jak na razie macie lepsze dropy. Możecie się pochwalić oczywiście, jaka tam najlepsza karta. I jest Mak. Nie ma kurdy. O, jest Lucario. Lucario jest. Gdzie akurat holo. A jakoś chyba trafiłem, tak? Coś mi tak... Coś mi się tak świta. Tu jest rerka. O, i tam już widzę, że też nie wpakowana. No niestety. Nie zawsze dropi. To co? Evolving. A pootwieramy sobie. Długa przerwa. Słuchajcie. Wyciągałem Brillianta, to widziałem jeszcze Evolving, że jest. Uff. A z Evolving było tam ciężko u mnie. Także może, może... Może teraz. Uff. Trzymajcie kciuki. No, ej, on, on coś tu ukrywa, nie chce się normalnie otworzyć. Uff. Trzymajcie kciuki. Raz, dwa, trzy, cztery.
To jest chyba ostatni mój Evolving. Energia trawiasta, krasno, coś tam. I element. Dalej coś tam. Lil Pop. Ok. Nikit. Bergmite. Tutaj, jak pamiętamy, nie ma już Trainer Gallery. Tlapę, bebe. Roggenrola. Uuu, Zina! Nice, Zina chyba coś tam ten, chyba. Może zagrać tą kartą, jeśli tylko wtedy, gdy discardujesz dwie inne karty z ręki i dobierz karty za każdy i za każdego Pokemona oponenta. Ok. Eldegoss. Już ta Zjania chyba lepsza. Ale dobra. Aj, czekamy na... Y, czekamy na Pokémon Go, bo co? Co innego tutaj, widzowie? Jak nie Pokémon Go. Dzisiaj rewersy opanowały. Dwa holo. A reszta to są rewersy. Niestety. Trochę sobie otworzyliśmy. A, miały być na początku dwa, wyszło, widzicie? Wyszło nie najgorzej, aż nie mogę ich ułożyć. No. To nie jest nie wiadomo co, ale zawsze na cztery paki, dwa holo. No. Niestety astrale nie, nie oddamy. Ale co tam. Czasem może tak być, żeby później było lepiej. Co nie? Czy co nie? Odkleiło się światło. Także co? Zapraszam na poprzednie filmy. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. Czekamy na Pokémon Go. O właśnie, może bym coś nagrał. Wszystko Pokémon Go, ok. Trzeba będzie. Także co? Piszcie, co tam mm, potrafialiście. Jak widzicie, mi się nie udaje, może wy macie jakieś większe szczęście. Dzięki za oglądanie i cześć. Spada mi lampka. No. No. Siemano. Pozdro.